Kamera w zapisie. Słuchajcie, doczekałem się. Doczekałem się Cinquecenta Sportinga i to idealnego, bo w kolorze Giallo Ginestra, czyli dwieście pięćdziesiąt osiem A. Fantastyczny samochód, ja go uwielbiam. To jest auto, któremu od razu trzeba dać lajka. E, o samym cienkim nie będę za dużo e, opowiadał. Na planszy końcowej zobaczycie odnośnik, będziecie mogli sobie w niego kliknąć e, i w tym odnośniku będę opowiadał o F S M-ie e, bardzo wczesnym. Teraz tak e, na szybko projekt X jeden łamane na siedemdziesiąt dziewięć w dziewięćdziesiątym pierwszym roku trafił do produkcji, produkowany był wyłącznie w Polsce. No i był teoretycznie następcą Malucha, w praktyce był następcą Bisa, a Maluch wręcz go przeżył, bo to auto było produkowane w latach dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt siedem, osiem, tak mniej więcej. Natomiast Maluch do roku dwutysięcznego. Natomiast Sporting zadebiutował po makijażu. Tak, bo lifting, który został przeprowadzony w roku dziewięćdziesiątym czwartym przez Fiata, został określony makijażem. No i wtedy zadebiutowała najciekawsza moim zdaniem wersja, chociaż możecie się ze mną nie zgadzać, bo tych ciekawych wersji Cinquecento, Cinquecento było kilka, ale moim zdaniem najciekawszy jest Sporting. To jest pierwsze auto adresowane, dedykowane konkretnej grupie odbiorców. Młodym, gniewnym bananom. Ja chodziłem do e, bardzo bananowego liceum, wprawdzie e, w czasach, kiedy e, już można było kupić sobie e, Sportinga na e, Seicento, a nawet Schumachera, e, o którym ja trochę, nie chcę powiedzieć, że marzyłem, ale planowałem zakup Schumachera, e, nigdy to się nie udało, a jako że chodziłem do bardzo bananowego liceum, no to żółte samochody były popularne, chociaż bardziej były to Mustangi Cabrio niż Cinquecenta, ale w większości nawet tych prestiżowych liceów albo uczelni, no to taki cienki w Sportingu Był marzeniem. On był dostępny w pięciu kolorach, chociaż jak dla mnie mógłby istnieć tylko ten żółty Giallo Ginestra. Jest piękny, radosny, ale z kronikarskiego obowiązku opowiem, że był jeszcze kolor czerwony, też ładny, taki Rosso Ferrari. Ludzie generalnie mówią, że paleta barw Sportinga składała się właśnie z, lak- z lakierów Ferrari, czyli żółty, czerwony, czarny, srebrny i niebieski, taki fioletowo-niebieski. Zawsze to auto miało czerwone pasy bezpieczeństwa, ale o tym opowiem, omawiając jego wnętrze. Jeżeli chodzi o silnik, no to mamy jeden jeden z rodziny Fire, pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych w zależności od, od rodzaju wtrysku, bo były dwa. Teoretycznie Fiat planował silnik jeden dwa, siedemdziesięciopięciokonny, ale ktoś stwierdził, że w takim lekkim samochodzie, a cienki jest naprawdę leciutki, no to może siedemdziesiąt pięć koni to będzie aż nadto i powstanie z tego Widowmaker, czyli twórca wdów, a tego raczej nikt w Fiacie by nie chciał, no i również nikt z klientów. No i zdecydowano o, o silniku również nowoczesnym, który debiutował w Punto pierwszej generacji, no ale o mocy właśnie tych pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych, co tak naprawdę w zupełności wystarczało. To auto ma taką charakterystykę prowadzenia z typowym włoskim nerwem. To jest silnik, który trzeba wysoko kręcić, żeby dobrze podawał, ale to doskonale pasuje do charakteru Sportinga właśnie. Jeżeli chodzi o Sportinga, to ta nazwa była używana w całej Europie oprócz Portugalii, gdzie był Sporting Lizbona, no więc usportowioną wersję cienkiego nazwano Sportiva, ale to było dokładnie to samo, też jeden jeden z rodziny Fire. A czym charakteryzuje się rodzina Fire? Skąd ta nazwa? Ano stąd, że ona była składana przez roboty. Ta produkcja była całkowicie zautomatyzowana, no i była to cała seria silników dostępnych w bardzo wielu Fiatach, czy to właśnie w Punto, czy w Uno, czy w cienkim. Sporting od reszty swoich cienkich braci różnił się wyglądem. Między innymi różnił się zderzakami. Spójrzcie na ten egzemplarz. To jest Sztuka bez klimatyzacji. Gdyby miał klimę, no to ten zderzak wyglądałby nieco inaczej, ale o tym opowiem więcej podczas tradycyjnego wheel around tego egzemplarza, żebyście nie musieli patrzeć na moje szpetne lico. Zderzaki generalnie różnią się od innych wersji. Mają taki chwyt powietrza pod prawą lampą, mają też czarne paski, no, które nieco go, nieco go wyróżniają. Wersja z klimatyzacją ma to przetłoczenie pod lewą lampą, również drożne, no bo tam jest wlot po prostu do chłodnicy klimatyzacji. Patrząc na Sportinga z przodu, różni się również przednimi lampami, które mają po prostu czarne wkłady. Przyciemnione są również kierunkowskazy. Charakterystyczne dla Sportinga są również felgi. Zawsze występowały w średnicy trzynastu cali, natomiast miały różne szerokości, mogły mieć cztery i pół cala i tak wychodził cienki Sporting fabrycznie, lub mogły mieć pięć cali w wersji za dopłatą. Zawsze były montowane albo opony Michelina, albo Pirelli. Natomiast po latach wiadomo, że no różne gumy się wkłada do, do Sportinga. Charakterystyczne są też lakierowane lusterka, no a reszta zmian będzie widoczna z tyłu auta. Zaraz Wam je pokażę. Z tej perspektywy widać już lotkę dachową z trzecim światłem stopu, ale to akurat jest nieseryjny, niefabryczny element. Oczywiście różni się zderzak. Jest też ozdobna końcówka układu wydechowego, który ma ciut większą średnicę niż w siedemsetkach i dziewięćsetkach. Natomiast od innych cienkich jeden jeden ta średnica wydechu się nie różni. Ciekawą zmianą są również klosze lamp. One są takie malinowe, mają po prostu inny kolor, nie mają pomarańczowych elementów, no i to odróżnia Sportinga. Musicie przyznać, że nawet w roku dwa tysiące dwudziestym piątym To auto po prostu wygląda świeżo, no i wygląda jak prawdziwy miejski rozrabiaka. Ma taki e, charakter, szczególnie w tym kolorze e, Giallo e, Ginestra, e, mocno awanturniczy, no i tak też jeździ. E, teoria jest taka, że tej mocy przecież nie jest jakoś e, bardzo dużo. Osiągi też nie oszałamiają, ale mimo wszystko samochód, jak już wspominałem, ma tego sportowego nerwa i bardzo fajnie się nim jeździ. Niech o tym świadczy fakt, że ten samochód miał aż dwie sportowe serie. Miał serię rajdową Cinquecento Sporting Trofeo. Najpierw ścigały się dziewięćsetki, ale potem Sportingi. No i miał również swój puchar wyścigowy, a w połowie lat dziewięćdziesiątych czy to rajdy, czy wyścigi w Polsce były dużo, ale to dużo bardziej popularne niż teraz. Przyjeżdżała telewizja, kierowcy rajdowi, ale wyścigowi również byli wręcz bohaterami narodowymi. Szkoda, że dzisiaj trochę to umarło. Na wyścigi płaskie no przyjeżdża bardzo mało kibiców, chociaż e, dobre jest to, że ostatnio Toyota postanowiła reaktywować puchar markowy, no i teraz można się Yarisami ścigać, ale e, nie o tym, bo teraz o Fiacie Cinquecento. Dla mnie ten samochód jest o tyle legendarny, że ja nigdy nie potrafiłem wymówić jego nazwy i jak słyszycie, tak jest do, do tej pory. No dobra, ale skoro jestem przy sporcie, no to należy powiedzieć, że na tym samochodzie wychowało się przynajmniej jedno pokolenie kierowców wyczynowych. Kiedy maluch przestał być rozwojowy, no to młodzi adepci, młodzi mistrzowie kierownicy przesiadli się właśnie do Cinquecento. No i teraz odsyłam Was znowu do karty, która pojawi się na koniec odcinka, no bo tam oprócz odnośnika do F S M-a, czyli bezklapkowca, będzie również odnośnik do wersji rajdowej, przygotowanej do rajdów, o której już też nagrywałem odcinek, a teraz zapraszam do wnętrza. Co ciekawego mamy w środku? Klamki są takie jak w innych cienkich, drzwi Dosyć cienkie, ale zobaczcie, że na drzwiach nie ma korbki. Jest za to inna, charakterystyczna dla Sportinga właśnie tapicerka. Jeżeli chodzi o wnętrze, no to zmian jest stosunkowo niewiele. Natomiast kierownica zawsze była obszywana skórą. Podobnie jest z mieszkiem pięciobiegowej skrzyni biegów. Są inne tapicerki. A, no i tutaj też w zależności od rynku, na który to auto było dedykowane, te tapicerki mogły się różnić. O tym, że ten samochód pochodzi z rynku polskiego, świadczy chociażby kierownica bez poduszki powietrznej, ponieważ te z rynku niemieckiego miały airbagi i miały kierownicę tożsamą z tą z nowszego modelu, czyli z Seicento. Tutaj ciekawym dodatkiem jest radiomagnetofon, a właściwie radio z odtwarzaczem płyty C D Blaupunkta, bardzo ładnie dopasowane kolorystycznie do lakieru Giallo Ginestra. Będę to do pożygu powtarzał. To jest najładniejszy, najweselszy kolor, jaki był kiedykolwiek dostępny w polskiej motoryzacji. No i jeden z moich ulubionych kolorów w ogóle. Ja nie wyobrażam sobie e, Sportinga w innym lakierze. Ja wiem, popularne są e, także e, czerwone, e, chociaż skoro przy lakierze jestem, to muszę e, powiedzieć, że warto szukać e, Giallo Ginestra w oryginale, e, ponieważ e, zarówno kolor żółty, jak i czerwony mają w Fiatach do siebie to, że zmieniają ze, z biegiem lat swoją barwę i bardzo trudno jest dobrać odpowiedni lakier po prostu. No więc jeżeli traktujemy ten samochód inwestycyjnie, tak można traktować Cinquecento Sportinga inwestycyjnie właśnie. Jeszcze dwa trzy lata temu można było taki samochód wyrwać za dziesięć tysięcy złotych i to był samochód w całkiem niezłym stanie, a dziś bez dwudziestu tysięcy to w ogóle nie podchodź, a wybór zaczyna się przy trzech dychach. Natomiast rekordowe cienkie w Sportingu sprzedały się jeszcze drożej. Były to egzemplarze z małymi przebiegami, przeważnie jednak nie z polskiego rynku, bo na polskim rynku No, większość jest złachanych. Każdy, który ma polską metrykę i jest w dobrym stanie, moim zdaniem wart jest więcej niż taki przywieziony z zachodu. No bo najłatwiej przywieźć cienkiego albo z Niemiec, albo oczywiście z Włoch, ale sporo zadbanych egzemplarzy jest również w krajach Beneluxu. No dobra, to tyle raportu z wnętrza. Zaraz przyjrzymy się bagażnikowi. Bagażnik jest identyczny jak w innych cienkich, ale rzut oka do jego wnętrza każe mi a, zgadywać, że to jednak nie jest auto z rynku polskiego, a e, francuskiego. Co tu jeszcze ciekawego znalazłem? Na tylnej półce jest numer automobilisty z tym egzemplarzem. Zaraz pozwolę sobie przekartkować ten numer. Może dowiem się, z jakiego rynku to auto pochodzi, ale jestem przekonany, że jest to rynek francuski. Natomiast jeszcze rzut oka na półeczkę, bo w Sportingu półeczka zawsze jest czarna. A tak jak wspominałem, pasy bezpieczeństwa, o tutaj to widać, mają barwę czerwoną. Historia tego egzemplarza jest ciekawsza niż mi się wydawało. Poczytałem trochę automobilistę, ale porozmawiałem też z właścicielem i powiedział mi, że dokładnie taki samochód dostał za zdanie matury. Oczywiście na e, czarnych blachach. No i kto tu jest bananem? Ja mówiłem, że byłem w e, bananowym liceum. E, a jako że e, wtedy e, modne było mm, posiadanie blach na wzorniku francuskim, to te blachy w bagażniku S N I trzydzieści jeden zero zero to są repliki blach, na których właściciel rzeczywiście jeździł po Polsce. Natomiast auto nie pochodzi ani z rynku polskiego, ani z francuskiego. Pochodzi natomiast z Holandii. Mówiłem o krajach Beneluxu. Tamte samochody były lubiane i były też szanowane. No więc należy szukać ich w, właściwie w całej Europie i tak jak mówię, jeszcze dzisiaj kupując Sportinga można myśleć o nim e, W kontekście inwestycyjnym warunek jest taki, że mamy tanie miejsce garażowe, no bo nie jest to samochód za miliony, a dzisiaj za dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych i żeby a tego wzrostu wartości nie zjadło magazynowanie czy też składowanie tego auta, no to należałoby mieć po prostu tani garaż. No dobra, poczytałem Automobilistę, ja Wam bardzo tą gazetę polecam. Dokładnie o tym egzemplarzu możecie przeczytać w numerze z lutego tego roku, czyli dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Polecam. Automobilista zawsze na propsie. Moim zdaniem ta kierownica jest ładniejsza od wersji z airbagiem, ale to kwestia gustu. Jest dwuramienna, jest taka bardziej rasowa i bardziej sportowa po prostu. Co jeszcze różni ten samochód, czyli Sportinga od innych cienkich? Ano zestaw zegarów, jako że oprócz prędkościomierza jest również obrotomierz wyskalowany aż do ośmiu tysięcy obrotów, a czerwone pole zaczyna się od sześciu. Tak jak mówiłem, to auto lubi wysokie obroty. Jest również e, oczywiście poziom paliwa oraz temperatura silnika, no co przy wysilonej jednostce używanej niemalże wyczynowo, a czasem zupełnie wyczynowo, jest bardzo ważne. Ja nie rozumiem, dlaczego dzisiaj producenci aut nie, nie montują tego, tego zegara, no może po to, żeby nie stresować ludzi jakimiś tam wahnięciami temperatur. Dobra, tak jak mówiłem, to auto ma elektryczne szyby i przyciski są dosyć dziwnie rozlokowane. Tu jest szyba lewa, po drugiej stronie kierownicy opuszcza się szybę prawą. Pod maską nie ma zbyt dużo miejsca. Silnik tak trochę już nowomodnie jest obudowany, chociaż ja w tym momencie muszę powiedzieć o zestawie tuningowym. O zestawie tuningowym, który dla mnie jest legendą. Konkretnie chodzi mi o Turbo Kit Noviteka, który z pojemności jeden jeden dawał sto jeden koni mechanicznych i bardzo fajną, wysokoobrotową charakterystykę. E, oczywiście w cienkim bardzo popularne były swapy. Na silnik jeden dwa wspominałem o tym, że taki miał tu być fabrycznie, ale Fiat Trochę się przestraszył zbyt dużej mocy, no bo osiemset kilkadziesiąt kilogramów i siedemdziesiąt pięć koni, no brzmi jak problemy, szczególnie w połączeniu z młodymi kierowcami, a wszak dla młodych, gniewnych to auto było dedykowane, dla nich było adresowane. Nawet było coś na kształt kampanii reklamowej, a konkretnie lokowanie produktu, jako że takim cienkim, takim Sportingiem jeździł jeden z bohaterów serialu Klan, takiej telenoweli, i był to, o ile mnie pamięć nie myli, dyrektor banku albo jakiś tam pracownik administracji bankowej. Bardzo fajna rola, chociaż nie tylko w tym polskim filmie wystąpił Sporting. O ile mnie pamięć nie myli, to chyba również w Fuksie i kilku innych produkcjach. No ale nic dziwnego, warto się było takim produktem chwalić, no bo był rzeczywiście udany. Ja nigdy Sportinga nie miałem. Tak jak mówiłem, moim pierwszym celem motoryzacyjnym było Seicento, jako że jestem z roku osiemdziesiątego drugiego, no i prawo jazdy po raz pierwszy udało mi się zdać w roku dwutysięcznym, więc ten, to auto już nie było produkowane, ale zazdroszczę właścicielowi, że dostał taki prezent za zdanie matury. No, dlaczego ja nie dostałem nawet Moskwicza na pedały? No nieważne, to chociaż za zdanie matury byłoby to już nieco infantylne. Wielu moich znajomych z także z dzisiejszej sceny youngtimerowej chciało mieć taki samochód. Ja za każdym razem, jak widzę Cinquecento, to wspominam Roberta Brykałę, który opowiadał, że chciał sobie kupić właśnie Sportinga, poszedł z pieniędzmi do salonu Fiata i dowiedział się, że będzie musiał czekać na takie auto trzy miesiące, więc stwierdził, jak to młoda osoba, nie, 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 żadnych trzech miesięcy, e, bierzcie moje pieniądze, ja chcę mieć samochód natychmiast, e, co się nie udało, ale nie on jedyny marzył o żółtym Sportingu. Ja jeszcze powiem, że w cienkim wróciła marka Abarth. Tak, wróciła z zaświatów, wróciła do żywych i jeżeli chodzi o Cinquecento, no to Abarth był akcesoriami. Można było kupić inne zderzaki, inne felgi, lotkę dachową, szklany dach. No i te elementy można było dowolnie konfigurować. Można było kupić cały zestaw, można było je kupić pojedynczo, więc jeżeli auto ma na przykład tylko zderzak i felgi od Abartha, to nie znaczy, że jest niekompletny, po prostu tak został skonfigurowany. Od Cinquecenta wiele osób zaczynało swoje e, przygody motorsportowe, no i za to e, ogromny szacunek. Zresztą, no spójrzcie, to jest po prostu fajne, radosne auto, a ja już się zamykam i żegnam z wami. Na razie, cześć, hej! Myśleliście, że to już koniec, a ja tylko żartowałem. E, bardzo ciekawy artefakt, oryginalny fiatowski pokrowiec podczas prezentacji Sportinga w roku dziewięćdziesiątym czwartym właśnie z takich pokrowców odsłaniano Cinquecenta. Dzisiaj jest to rzecz zupełnie nie do dostania. Nie dziwię się więc, że właściciel jest z tego gadżetu bardzo dumny. No i przyznajcie, że w owym pokrowcu z logotypami Fiata wóz również wygląda świetnie, jak jakiś prezent, jak jakaś nagroda. No i znowu e, przypomniało mi się, że właściciel dostał takiego Sportinga za zdanie matury. Świat jest niesprawiedliwy, ale cieszę się, że chociaż e, niektórzy mogli się cieszyć takimi radosnymi samochodami. Na pewno życie wtedy było dużo lepsze. Dobra, teraz to już naprawdę koniec. Cześć, hej!